Cześć. Rozpatrzmy taki przypadek. Chciałbyś zastosować sterownik semafora świetlnego firmy Kluba lub Świat Modeli do sterowania tarczą ostrzegawczą albo semaforem powtarzającym. Kupiłeś model, kupiłeś płytkę, zrobiłeś sobie fajną skrzyneczkę z dwoma przyciskami, wszystko jest ładnie połączone tasiemkami zgodnie z instrukcją. Wpinasz zasilanie i nic. Co z tym zrobić? Ta sytuacja wynika z tego, że domyślnie na semaforze wyświetlany jest sygnał stój, czyli w tym przypadku światło czerwone, którego nie ma na modelu sygnału powtarzającego ani tarczy ostrzegawczej. Jeżeli naciśniesz przycisk, zobaczysz, że zapala się światło pomarańczowe. Jeżeli przytrzymasz ten przycisk dłużej, zacznie migać światło białe. To wynika z tego, że domyślnie wyświetlany jest sygnał zastępczy, czyli w tym przypadku akurat będzie to sygnał czerwony i biały pulsujący. No i zagadka, że tak powiem, rozwiązana. Co w takim razie możesz zrobić, żeby skonfigurować ten układ poprawnie? W tym celu dobrze by było skorzystać z instrukcji obsługi. Jest tam taka sekcja jak wybór predefiniowanych konfiguracji sygnałów. O co chodzi? Jest to tabelka, która przedstawia typowy przypadek użycia, czyli zastosowanie. Jest to na przykład semafor wjazdowy, semafor wyjazdowy itd., itd. Są tam też przypadki dla tarczy ostrzegawczej. Sygnały na tarczy ostrzegawczej i semaforze powtarzającym są bardzo podobne. Różni je w tym przypadku dodatkowe światło białe na semaforze powtarzającym w przypadku sygnałów PKP-owskich. W jaki sposób w takim razie wybrać taką konfigurację, aby wszystko działało tak jak chcesz? Wystarczy wybrać na przykład konfigurację 10 lub 11. Spróbujmy coś takiego zrobić. Żeby to zrobić, musimy skonfigurować według instrukcji obsługi zmienną CV1, wpisując do niej wartość 10 lub 11, zależnie od tego, czy chcemy wybrać konfigurację 10 czy 11. My wybierzemy sobie konfigurację 10. Co robimy? Naciskamy przycisk jeden raz w taki sposób, aż zapali się sygnał zastępczy. Przyciskamy drugi raz, kontrolka żółta zamruga. Naciskamy 1, to numer CV1. Czekamy, aż kontrolka zamruga. I teraz wpisujemy 11. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Czekamy, aż kontrolka powtórnie zamruga i układ zostanie odpowiednio skonfigurowany. Gotowe. I w tej chwili mamy już zapalony sygnał SP1 jako sygnał zasadniczy wyświetlany na tarczy ostrzegawczej, a w tym przypadku na semaforze powtarzającym. Dlaczego używam tych nazw zamiennie? Ano dlatego, że jeżeli wypniesz sobie ten model, a w zamian za niego włożysz model tarczy ostrzegawczej, będzie to praktycznie ten sam sygnał z różnicą taką, że po prostu tutaj zapalony jest jeszcze sygnał biała komora na semaforze. Sprawdźmy. Wyświetlamy sygnał SP4, wyświetlany po pojedynczym naciśnięciu przycisku. Naciśniemy jeszcze raz. Na semaforze pojawi się czerwone, a tutaj pomarańczowe, czyli sygnał SP1. Naciśnijmy dwa razy. Na semaforze wyświetla się sygnał zezwalający na jazdę z prędkością zmniejszoną. W tym przypadku tutaj również mamy sygnał SP4.
Jeżeli na semaforze zostanie podany sygnał zastępczy, czyli długie naciśnięcie przycisku albo sygnał do jazdy, zezwalający na jazdę manewrową, tutaj na tarczy nic się nie zmieni, ponieważ nadal będzie ona wyświetlała sygnał SP1, który jest odpowiedni właśnie dla tego sygnału na semaforze. Jak to będzie wyglądało na przykład dla konfiguracji 10? Spróbujmy. Ja w tej chwili postaram się wymienić tylko na szybko jeszcze model samej tarczy na model powtarzacza, tak abyśmy mieli dodatkowo jeszcze tą komorę białą zapaloną. No i spróbujmy. Powtarzamy tą samą konfigurację, czyli tak, przyciskamy długo, weszliśmy w tryb konfiguracyjny, wybieramy CV1, czyli raz naciskamy przycisk i wpisujemy dziesiątkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Poprawiłem się, bo zauważyłem, że dioda nie mignęła. W ten sposób można to łatwo skonfigurować i skontrolować. Ok, konfiguracja została zapisana. Sprawdźmy, co się będzie działo. Pojedyncze naciśnięcie. Na semaforze zapala się sygnał zezwalający na jazdę z pełną prędkością. Na powtarzaczu mamy sygnał SP2. Na semaforze stój, tutaj SP1. Naciskamy dwukrotnie. Na semaforze pojawia się sygnał zezwalający na przykład na jazdę z prędkością zmniejszoną. Momencik, jeszcze raz. Zróbmy sobie podwójne naciśnięcie. Tak, czyli tutaj mamy wyświetlony sygnał SP4 albo SP1 po ponownym naciśnięciu. No i na dobrą sprawę mamy gotową konfigurację dla tarczy ostrzegawczej lub sygnału powtarzającego. To tyle. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, chętnie zobaczę od Ciebie łapkę w górę. Zachęcam Cię także do subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia następnym razem. Cześć!